Taki był klucz, żeby to uporządkować przede wszystkim, bo trudno od sasa do lasa układać pytania, prawda? Nie wiadomo będzie, ile jest czego. No więc takie były działy jak historia, życie duchowo-religijne, sport, nauka, kultura, sztuka, kino, kabaret, teatr. I tam było przeważnie po dziesięć pytań, w niektórych działach było ich mniej. No, życie polityczne też było istotną sprawą tutaj jako dział, no bo przecież polityka nas wszystkich niezwykle zawsze interesowała. Natomiast no, patrząc obiektywnie, tak z lotu ptaka, no, ludziom młodym zwłaszcza to może sprawić kłopot, takim poniżej trzydziestki, tak bym to scharakteryzował.
No lekko nie jest, ale przebrnąłem przez wszystko. Albo się wie, albo się strzela, w związku z tym nie ma co za długo myśleć. Bardzo dużo historii, bardzo odległej historii. Trochę, jak na mój gust, jak zwykle za mało kultury i sztuki. Chyba w linii z edukacji. Troszeczkę liźnięta Nowa Huta. Trochę sportu, trochę architektury, tak, trochę zawirowań dziejowych i trzęsienie ziemi.
Trochę zaskoczony, trochę zestremowany, ale przyjemnie. No takie bardziej chodząc o takie bardziej metryczne powierzchnie Krakowa, kiedyś, teraz.
Dużo historii niestety, mniej z czasów współczesnych. E, I ogólnie pozytywnie, fajna zabawa.
Wrażenia dobre, część pytań była trudna, część była łatwa. Tematyka pytań była bardzo różna, część dotyczyła historii, część dotyczyła architektury miasta, część dotyczyła jak gdyby takich problemów współczesnych.